Módlmy się. Boże nasz Ojcze, wejrzyj łaskawie na lud swój, który odnowiłeś przez sakramenty dające życie wieczne i doprowadź go do chwalebnego zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego. Jutro ciąg dalszy spotkań rekolekcji paschalnych. Jutro godzina 13:30 słowa rozważań, o godzinie 15:00 koronka do Bożego Miłosierdzia w dniu Święta Bożego Miłosierdzia, a po niej msza święta. Przyjmijmy teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Te wszystkie osoby, które uczestniczyły w tym spotkaniu rekolekcyjnym, zapraszam teraz do śpiewu, do uwielbienia, ponieważ w sposób oczywisty to, co najważniejsze w naszych sercach już się stało, kiedy przyjęliśmy ciało i krew Chrystusa, ale człowiek jest tak zbudowany, że to, co w umyśle, w sercu dzieje się później, a kto śpiewa, ten dwa razy się modli. Więc zapraszam do śpiewu i do uwielbienia tego Pana, którego przyjęliśmy przed chwilą. Będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć. Chwała i cześć Jezusowi. Dobry Panie Boże, bądź błogosławiony, Panie, w swoich sakramentach. Niech będzie Tobie chwała i cześć, uwielbienie. Dzięki Ci, Panie, że Ty pozwalasz przychodzić do siebie, że Twoje miłosierdzie jest większe niż nasze grzechy. Daj nam, Panie, abyśmy mogli nasze serca nasycić Twoją miłością, abyś Ty, Panie, teraz działał i uzdalniał nas do tego, żeby otworzyć się na te promienie Twojej miłości miłosiernej, bo łatwo jest kochać, kiedy między nami jest dobrze, Ale kiedy między Ciebie, Boże, a nas wchodzi grzech, wtedy Ty musisz dokonać wielkiego wysiłku. Oczywiście dla Ciebie to jest nic, ale kochać tego, który Cię przybija do krzyża, który swojego Syna, Twojego Syna przybija codziennie do krzyża, to znaczy moje i każdego z nas grzechy krzywdzą Twojego Syna, a Ty, Boże Ojcze, Ty, Jezu Chryste, Ty, Duchu Święty jesteś mimo to miłosierny. Bądź uwielbiony, Panie, niech będzie Tobie chwała i cześć, uwielbienie. Mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan. Moja tarcza i moja moc, On jest mym Bogiem, nie jestem sam, i moja siła, nie jestem sam. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan. Moja tarcza i moja moc, On jest mym Bogiem, nie jestem sam, i moja siła, nie jestem sam. Wstańcie proszę i stańmy przed Panem. On jest tam w tabernakulum i czeka na to, żebyście do Niego mówili to, co przepełnia wasze serca, czy to jest smutek, czy to jest radość. On chce tylko jednego, szczerości. I moja siła, nie jestem sam. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan. Moja tarcza i moja moc, On jest mym Bogiem, nie jestem sam. I moja siła, nie jestem sam. Jeśli coś jest w twoim sercu, czego dotąd nie potrafiłeś powiedzieć, jeśli czujesz ból, jeśli czujesz cierpienie, to Bóg chce teraz przyjść ze swoją łaską. On jest w twoim sercu, przyjąłeś Go, przyjąłeś Go.
I On jest ze swoim światłem i przebaczeniem. Jeśli nie potrafisz przebaczyć sobie, jeśli nie potrafisz przebaczyć krzywdzicielowi, módl się teraz słowami tej pieśni do Ojca. Proś Syna o to, żeby przytulał, a Ducha Świętego, żeby napełniał miłością. I Panów Pan. Panie Boże, jeśli ktoś chce, niech powtarza za mną w sercu swoim. Panie Boże, dzięki Ci, że jesteś tutaj, że zaprosiłeś mnie. Niech będzie Tobie chwała i cześć, uwielbienie, Panie. Tobie chwała, cześć, uwielbienie, Panie. Ty jesteś największym dobrem, Ty jesteś tym, który przepełnia cały świat, który jest miłością, miłosierdziem, przytuleniem. Proszę Cię, Panie, abyś przyszedł z łaską przebaczenia sobie. Daj mi, Panie, patrzeć na siebie Twoimi oczyma, bo Twoje oczy, Panie, są miłosierniejsze od moich. Bądź uwielbiony, Panie, niech będzie Tobie chwała i cześć, uwielbienie. Dzięki Ci, Panie, że dotykasz mojego serca w tej chwili, że przychodzisz z łaską. Jestem z Tobą, Panie, właśnie dlatego, że to Ty jesteś wielki, a ja jestem mały. Dzięki Ci, Panie, za te wszystkie łaski, które wlewasz w nasze serca, Panie. Twoja wszechmoc, Panie, Twoja wszechmoc z Twoją miłością jest naszą nadzieją. Teraz, Panie, przychodzę do Ciebie i chcę Cię prosić, abyś uzdolnił mnie do przebaczenia każdej osobie, która mnie skrzywdziła. I wymień teraz imiona tych osób w sobie, w sercu, którym chcesz przebaczyć, a którym dotąd nie byłeś w stanie przebaczyć. Błagaj Wszechmocnego, ale udowodnij swoją wolą, że Ty chcesz przebaczyć, chociaż serce się buntuje. Przebacz swojemu krzywdzicielowi, temu, który cię skrzywdził najbardziej. Poproś Boga o to, żeby ten człowiek był szczęśliwy, żeby się nawrócił, żeby zrozumiał swoje zło, swój grzech wobec ciebie i żebyście mogli być jednym, czy blisko, czy daleko jesteście od siebie, czy nigdy w życiu się już nie spotkacie, ale żebyście przez serce Jezusa mogli być jednością, tak jak Bóg chce, żeby każdy człowiek był w Nim jednym, żeby Kościół był jednością. A teraz najtrudniejsza rzecz, Panie, wypełniaj serca wszystkich tych osób, które skrzywdziłem. Wymieniaj te imiona i proś Pana, żeby to On działał teraz.
Panie Boże, moje słowa nic nie znaczą, uzdolnij moje serce do tego, żebym potrafił naprawdę żałować, żebym potrafił zadość uczynić. Dzięki Ci, Panie, za sakrament pokuty i pojednania. Jednaj, Panie, wszystkie nasze serca. Wszystkie te serca, które teraz przywołujemy tutaj, abyśmy byli jednym w sercu Twojego Syna, Ojcze. Duchu Święty, uzdalniaj nas do tego, żeby rany Chrystusa były naszym uzdrowieniem, Panie. Abyśmy jutro przyjęli wszystkie łaski, które tutaj dla nas przygotowałeś, Panie. I teraz, Panie, przychodź z Twoją mocą, żeby ten czas, który będzie do dnia jutrzejszego, żeby był Twoim czasem. Bądź uwielbiony, Panie. Niech będzie Tobie chwała i cześć, uwielbienie. Niech będzie Tobie chwała i cześć, uwielbienie.
Moc. Uzdolnij nas, Panie, do tego, żebyśmy, mimo że chcemy wyglądać na tych, którzy się nie dadzą poruszyć, że chcemy pokazać, że jesteśmy twardzi. Panie, krusz nasze serca, żeby to wszystko, co oddziela nas od miłości, radości i pokoju, żeby to wszystko zostało teraz zmiażdżone i podeptane przez tę, która na koniec zdepcze głowę węża. Serce Maryi jest drogą do serca Jezusa, a przebite serce Jezusa jest drogą do raju. Maryjo, Ty wszystko wiesz. Pan Jezus udziela Ci wszystkich łask. Ty jesteś królową nieba i ziemi. Daj nam, Pani, kornie Ci służyć. Bądź naszą gwiazdą i nas prowadź do Chrystusa.
Schron nas, Królowo pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Jutro 13:30. Z Bogiem.